Witam Państwa serdecznie na moim kanale Natalia Samarec, Zdrowie, Uroda i Fitoterapia. Dzisiaj Wam przedstawię 9 zastosowań okładów ciepłych, żebyście wiedzieli, w jaki sposób można sobie pomóc. I myślę, że będzie kilka bardzo ciekawych wskazówek, o których może Państwo nie wiedzieliście. Natomiast po co w ogóle, jakie działania mają okłady ciepłe? Przeciwbólowe, przeciwzapalne, rozkurczowe, zmniejszają napięcie mięśniowe i zwiększają naszą odporność. To są takie działania podstawowe, chociaż oczywiście jest ich znacznie więcej. I przed tym, jak o tych więcej i o tych szczegółach porozmawiamy, to zachęcam Państwa do subskrypcji mojego kanału, by być na bieżąco. Pierwsza sytuacja, kiedy ciepłe okłady nam się przydadzą, to przy przewlekłych stanach zapalnych układu kostnego. Pamiętacie, mówiliśmy w ostatnim wideo o tym, kiedy stosować zimne okłady, że można na stawy, kiedy jest stan zapalny, stosować okład. Natomiast przy stanach zapalnych takich ostrych, ale przy stanach zapalnych przewlekłych, przy zmianach zwyrodnieniowych kręgosłupa, przy reumatoidalnym zapaleniu stawu, przy rwie kulszowej, przy nerwobólach bardzo pomocne będą ciepłe okłady, które przyniosą niesamowitą ulgę. Polepszy się wtedy krążenie krwi i limfy, usprawni się odżywianie tkanek, też usprawni się wyprowadzanie tych produktów metabolicznych, tych toksyn, które się gromadzą w tkankach i usuwa się wtedy obrzęk i ból. Druga sytuacja, w której ciepły okład będzie zalecany, to bóle tak zwane napięciowe, bóle mięśni szkieletowych, które się pojawiają od tego, że siedzimy niewygodnie, gdzieś tam cały czas w napięciu znajdują się pewne partie mięśni, albo od przepracowania. To wtedy bardzo fajnie taki ciepły okład na tą przepracowaną okolicę zrobić. Można robić też ciepłe kąpiele. Też mogą się przydać, ale czasami ludzie mówią, że a nie mam na przykład wanny, mam tylko prysznic. Fajnie wtedy zrobić sobie taki ciepły okład, później porozmawiamy, jak go wykonać prawidłowo. Kiedy jeszcze ciepłe okłady się sprawdzają? Na przykład przy bólach menstruacyjnych, ze względu na to, że działa to rozkurczowo na nasze mięśnie. Po prostu ciepły ręcznik lub ciepły termofor przykładamy na dół brzucha. Bardzo fajnie pomaga też ta metoda takiego ogrzewania brzucha, kompresu okładu na brzuch przy wzdęciach, jak u osób dorosłych, tak i u małych dzieci. Ja myślę, że przy kolce u dzieciaczków to Państwo sprawdziliście, że można wziąć taki ciepły ręcznik, nawet po prostu suchy ręcznik, który żelazkiem podgrzejemy i żeby taki cieplutki jeszcze przez pieluszkę na brzuszek dziecku położyć, ulga przychodzi dość szybko. Ciepłe okłady też bardzo fajnie pomagają Jeżeli jest kamica nerkowa i na przykład jest atak kamicy nerkowej, ze względu na to, że rozluźniają się mięśnie gładkie moczowodu, bo działa rozkurczowo i wtedy wydalanie tego piasku czy kamyczków jest łatwiejsze i mniej bolesne. To samo dotyczy kamicy żółciowej. Jeżeli jest atak gdzieś tu woreczka żółciowego, bo występuje skurcz dróg żółciowych, to wtedy przykładamy albo termofor, albo właśnie jakiś ciepły okład na okolice wątroby, żeby spowodować rozluźnienie dróg żółciowych i to ułatwia wydalenie złogów i kamieni. Natomiast przy ogrzewaniu okolicy brzucha trzeba być bardzo ostrożnym, trzeba być pewnym, co się dzieje, bo jeżeli nam się pojawiła nagle jakaś kolka, jakiś ostry ból i my nie wiemy, co to jest, to z okładami trzeba uważać, bo a co jeżeli to jest zapalenie wyrostka i to ropne zapalenie wyrostka, to w sytuacji, kiedy przyłożymy takie ciepło na to miejsce, to możemy krzywdę sobie zrobić, bo nam wyrostek może po prostu pęknąć. Także tu uwaga, trzeba być pewnym, co się dzieje w naszym organizmie, kiedy taki okład na brzuch stosujemy. Ciepły okład też się bardzo sprawdza na bóle ucha. W odpowiedni sposób on się stosuje. Tak przykłada się na przykład ciepły taki kompres, jakaś tak gaza może być przyłożona, wycinając ten otwór na ucho, dokładnie tak samo jak cerata, która przykłada się z góry, a to za chwilkę z Wami porozmawiamy, też ma być wycięty otwór, żeby ucho nie było zasłonięte ceratą i dopiero ostatnia, trzecia warstwa, na przykład to będzie wata lub jakiś taki cieplejszy okład z góry, no to wtedy nam ucho zasłonić może. W odpowiedni sposób zrobiony okład na bolące ucho przynosi ulgę, da możliwość przespać normalnie noc, bo bardzo często osoby cierpiące wiedzą, że ten ból wieczorem się nasila, no i sprawia bardzo dużo kłopotów. Ciepły okład też się sprawdza na ból gardła i na kaszel. Robimy go po prostu na okolice szyi. Warto też wiedzieć, że ciepłe okłady przyspieszają dojrzewanie ropnia. I co to znaczy i kiedy nam to jest w ogóle potrzebne? Bo zobaczcie, mówiliśmy z Wami w ostatnim filmie o zimnych okładach, że można zimnym okładem zahamować rozwój jakiejś infekcji. Ale czasami nie chcemy hamować, chcemy, żeby jak najszybciej to wszystko dojrzało, ten ropień, który się tworzy, oczyściło się i się wygoiło. Na przykład jeżeli ktoś ma jęczmień. Na jęczmień nigdy nie przykładamy zimno, tylko ciepło. Przykładając ciepło powodujemy, że dojrzewa szybciutko i oczyszcza się i my problemu się pozbywamy. I najlepiej wtedy zadziała taka pieczona cebula. Po prostu kawałek cebuli trzeba upiec, no wystudzić do takiego momentu, żeby była ciepła, ale żeby nie parzyła, bo to przecież będzie oko i w tym miejscu przykładamy.
Pięknie to wszystko i szybciutko się goi. Dokładnie tak samo można wykorzystać, jeżeli są wypryski na twarzy, takie też bolące, grube, gdzieś tam głęboko w dolnych warstwach skóry, w głębokich warstwach powstaje. Kobiety, którym to się zdarza, wiedzą, o czym mówię, kiedy to jest bolesne, gdzieś tam wewnątrz siedzi, chcemy jak najszybciej się tego pozbyć, to taka pieczona cebula bardzo nam pomoże. Na oko przykładamy na 2 minutki, tego wystarczy, natomiast jeżeli to na twarzy, to można podtrzymać nawet 5 minut. Z czego możemy zrobić okłady? Zobaczcie, no można tak z cebuli, tak jak powiedziałam, tak? Ale mogą być wodne lub ziołowe, kiedy wykorzystujemy różnego rodzaju napary ziołowe. I jeżeli chodzi o zimne okłady na oczy, na przykład może być wykorzystany świetlik. Ale jeżeli chcemy robić ciepłe okłady też na oczy na przykład lub na inne jakieś odcinki ciała, na stany zapalne, no to jak najbardziej sprawdzi nam się rumianek. Można też robić okłady suche tak zwane, kiedy mamy rozgrzaną sól, rozgrzany piasek lub ugotowane i jeszcze gorące jajko, które zawijamy w ręcznik. Można też robić okłady żelowe, te, o których wspominaliśmy przy okładach zimnych, bo to są te same okłady, które można albo schłodzić w zamrażalniku, albo ogrzać w gorącej wodzie lub niektóre można ogrzewać w kuchence mikrofalowej. To trzeba czytać instrukcję, bo to zależy, z jakich materiałów jest zrobiony. I oczywiście bardzo często wykorzystujemy termofor do okładów ciepłych. I kolejna kwestia bardzo istotna, jak długo trzymać okłady ciepłe. Jeżeli mówimy o oczach, to okład ciepły wystarczy 1-2 minuty. Niezależnie od tego, to będzie cebula, saszetka po na przykład herbacie rumiankowej, czy to będzie jajko ugotowane. 1-2 minuty, bo pamiętajmy, że ciepło rozszerza naczynia krwionośne. Jeżeli chodzi nam o zatoki, gdzie będziemy stosować albo sól, albo jajko, albo rozgrzany piasek, no to wtedy do 5 minut, do 10 nawet można na zatoki stosować. Na gardło, na stawy my możemy taki okład zrobić na całą noc. Wieczorkiem nakładamy ciepłą warstwę, ceratkę, otulamy jeszcze bardzo cieplutko, można watą i zostawiamy na dłużej. Wiemy też, jak na szyjkę sobie robimy, ciepła wata, jakiś szaliczek i też ogrzać bardzo fajnie. Uwaga, pamiętajcie o temperaturze, jeżeli chodzi o termofor. Jeżeli termofor stosujemy, to termofor lepiej, jeżeli stosujemy go na całą noc, ustawić na taką minimalną ciepłą temperaturę, żeby tylko to ciepło podtrzymyło, bo człowiek kiedy śpi, no to może nie odczuć, że to za mocno parzy, żeby sobie dodatkowo poparzeń nie zrobić. Szczególnie dotyczy to dzieci i dotyczy to osób osłabionych, osób starszych.
Mam nadzieję, że wykorzystacie te metody. Napiszcie mi też, jakie jeszcze znacie i jakie jeszcze stosujecie, gdzie okłady ciepłe Wam się sprawdziły. A jeżeli nie widzieliście filmiku o okładach zimnych, to link zamieszczę w opisie tu pod spodem, pod tym nagraniem. Jak najbardziej pooglądajcie i wtedy będziecie wiedzieć, jak sobie pomóc w różnych sytuacjach. Dzięki Wam wielkie za uwagę i do zobaczenia w następnych nagraniach. Nie zapomnijcie postawić lajka i udostępnić to wideo. Z Wami była Natalia Samarec.